Milutko, Miłoszku, zobaczcie, jaki dzisiaj piękny dzień.
Tak, Radoszku, zapowiadają się cudowne chwile. Nie zapominajmy jednak, że nie wszyscy są szczęśliwi tak jak my. Mamy przecież misję do spełnienia. Pamiętacie Kaję? Tę miłą dziewczynkę, która codziennie wraca sama ze szkoły?
Tę, która kocha zwierzęta i przygarnęła starego kulawego psa? Pomaga też chorym dzieciom w szpitalu dojść do, do, dojść do zdrowia.
To takie dobre dziecko. Przychodzi do starszej pani, która nie ma rodziny. Robi jej zakupy, sprząta.
Ale koledzy i koleżanki wyśmiewają się z niej, bo nie ma modnych ubrań, drugiego smartfona, nie lubi przesiadywać przed komputerem.
Kaja straciła mamę i wychowuje ją tata. Los jej nie oszczędzał, ale pomimo tego tyle w niej ciepła i empatii.
Widać, że brakuje jej zrozumienia ze strony rówieśników i brak jej duszy. Czuje się rozdarta. Musimy jej pomóc!
Musimy jej pomóc.
Zobaczcie, jaka brzydka! Nie umie się ubrać. Kto to słyszał? Takie łachmany na siebie zakładać.
Skąd ona się wzięła? Kujonka jedna, popisuje się wiedzą przed nauczycielami.
I jeszcze jaka milutka. Mówi proszę, przepraszam, dziękuję. Aż niedobrze się robi.
Totalna porażka. Ktoś taki chodzi do naszej klasy?
Przecież ja nikomu nic złego nie robię. Czemu oni mnie tak nie lubią? Mam panią Halinkę, dzieciaki ze szpitala, no i tatę. Ale to nie wystarczy. Czuję się taka samotna. Tak nie może dłużej być. Serce się kraje.
Masz rację, trzeba coś z tym zrobić.
Pamiętacie Marysię i Franka, którzy mieszkają niedaleko domu Kai? Nie mają taty. Też lubią zwierzęta. Pomagają w schronisku.
Czy myślicie o tym samym, co ja?
Pośpieszmy się!
Nie, nie mogę tak tu siedzieć i się nad sobą użalać. Muszę przygotować się do szkoły. Tata niedługo wróci z pracy. Nie chcę, żeby się martwił.
Karmel, Karmel, piesku, gdzie jesteś?
Może schował się gdzieś w sadzie pod jakimś krzakiem.
Żeby tylko nie natknął się na tę bandę dzieciaków, która rzucała wczoraj w niego kamieniami. Hej, nie widziałaś może rudego psa z białymi łatkami na grzbiecie?
I przyklapniętym prawym uchem.
To wasz pies?
Nie całkiem. Znaleźliśmy go kilka dni temu.
Chcemy go oddać do, chcemy go oddać do schroniska, w którym jesteśmy wolontariuszami. Będzie nam się trudno rozstać, ale nie możemy go zatrzymać.
Elo, co robicie? Szukacie psa?
Siema, pewnie tego zwierzaka, w którego rzucała kamieniami grupa Ryśka.
To może poszukamy go razem?
Słuchajcie, a może ja mogłabym wziąć Karmela do domu? Dawno chcieliśmy mieć psa.
To świetny pomysł. Twoja mama na pewno się zgodzi.
Ja też niedawno przygarnęłam psa. Był taki biedny. Bawi się misio.
A tak w ogóle to jestem Tomek. I ciebie to skądś kojarzę. Bawiłaś się z dziećmi z oddziału oko- onkologicznego w szpitalu.
My też tam czasem przychodzimy. Czytamy naszym przybranym babciom i dziadkom książki. Rozmawiamy z nimi. Bardzo to lubimy.
To może kiedyś wybierzemy się tam razem.
Świetnie!
A ja chętnie pomógłbym w schronisku. Zwierząt potrzebujących pomocy jest mnóstwo.
O, Karmel się znalazł. Jak dobrze, piesku, że jesteś. Znaleźliśmy ci nowy dom.
Myślałam, że ja jestem jakaś inna, niewspółczesna. Cieszę się, że was poznałam. Zobaczcie! Na twarzy Kai pojawił się uśmiech.
Trafił swój na swego. Czasem trzeba mieć szczęście, a niekiedy dopomóc mu, żeby zmienić czyjś los.
Rodzina i przyjaźń to dwie najważniejsze wartości. Dzięki kochającym nas ludziom nie jesteśmy smutni ani samotni. Możemy nieść radość oraz dobro innym. Przyjaźń to wszystko, co teraz mam. Nie będę nigdy już sam. To wy dajecie mi siłę, by dalej żyć. Przyjaźń to wszystko, co teraz mam. Nie będę nigdy już sam. To wy W ziemi siłę, by dalej żyć.
Dawno, dawno temu żyła sobie szczęśliwa rodzina. Mama, tata i śliczna córeczka. Któregoś dnia mama zachorowała i zmarła. Przez kilka lat ojciec z córką żyli w nieszczęściu. Po jakimś czasie szlachcic poślubił pewną kobietę. Okazało się, że jest ona bardzo zła i arogancka. Nowa żona szlachcica miała dwie córki, które były leniwe i próżne.
Kopciuchu, uprasuj nasze ubrania, pomyj wszystkie okna i podłogi, tylko szybko, nie ociągaj się. Kopciuchu, kiedy uprasujesz moją sukienkę? Pospiesz się, bo musisz jeszcze wyczyścić mi buty.
A moja surówka z marchewki? Jeszcze jej nie przygotowałaś? Przecież wiesz, że bardzo pomaga mi na cerę.
Siostrzyczki, nie mogę robić wszystkiego naraz, bądźcie cierpliwe.
Pewnego dnia ogłoszono, że książę z pobliskiego zamku organizuje bal i zaprasza na niego wszystkie panny zamieszkujące w królestwie. Informacja dotarła także do Kopciuszka i jej sióstr. Dziewczęta bardzo się ucieszyły.
Mogę iść z wami na bal?
Ty? Na bal? Bo nie widziałaś siebie w lustrze. Poza tym musisz wyłuskać ubrania. Kopciuszku, musisz jeszcze doszyć kokardki do mojej sukienki, chcę pięknie wyglądać.
A mi musisz zrobić piękną fryzurę. No co tak stoisz? Bierz się do roboty.
Nazajutrz siostry i macocha pojechały na bal. A bardzo smutny Kopciuszek został w domu i płacząc łuskał groch.
Och, jak mi przykro, że nie mogłam iść na bal razem z moimi siostrami. Tak bardzo chciałabym poznać księcia. Słyszałam, że jest dobrym winem.
Czemu płaczesz, kochana?
Bo nie mogłam iść na bal, a tak w ogóle to kim pani jest?
Jestem wróżką, twoją matką chrzestną. Nie martw się, zaraz coś poradzimy na twój smutek.
Wróżka machnęła różdżką i nagle dynia zamieniła się w karocę, polne myszki w konie, a mały kundelek w wytwornego lokaja. Zniszczone ubranie Kopciuszka zamieniło się w piękną suknię, a na jej bosych stopach pojawiły się złote pantofelki. Dziewczyna spojrzała w lustro.
To naprawdę ja mogę iść na bal?
Tak, kochana, tylko pamiętaj, aby wrócić przed północą, bo potem czar pryśnie, a teraz jedz i baw się dobrze.
Szczęśliwa dziewczyna wsiadła do karocy i pojechała do zamku księcia. Gdy weszła, do sali balowej wszyscy patrzyli tylko na nią. Wyglądała jak księżniczka. Zauważył to także książę.
Czy mogę z tobą zatańczyć, piękna nieznajoma?
Tak, oczywiście.
Książę nie odstępował pięknej dziewczyny ani na krok. Cały wieczór z nią tańczył. Kopciuszek był tak szczęśliwy, że zapomniał o przestrodze wróżki. Gdy zbliżała się północ, dziewczyna na szczęście spojrzała na zegar, po czym szybko wybiegła z pałacu. W pośpiechu nie zauważyła, że zgubiła złoty pantofelek. Następnego dnia siostry Kopciuszka opowiadały o balu.
Co to za dziewucha? Po co ona właściwie tam przyszła? Gdyby nie ona, książę byłby mój.
Chyba żartujesz. Przecież to mnie książę nie odstępował ani na krok.
Nie kłóćcie się, dziewczęta. Jak się siostrzyczki bawiłyście na balu?
Nie interesuj się, lepiej idź wyczyść nasze sukienki.
A potem idź posprzątaj mój pokój. No co tak stoisz? Ruszaj się.
Nagle przez otwarte okno dobiegł głosu królewskiego posłańca. Macocha, jej córki oraz Kopciuszek wyszły przed dom.
Słuchajcie, słuchajcie. Książę poszukuje pięknej panny, która wczoraj przed północą wybiegła z zamku i zgubiła pantofelek. Rozkazał, aby przymierzyła go każda dziewczyna mieszkająca w królestwie. Ta, do której stopę będzie pasował, zostanie żoną księcia.
Już biegnę go przymierzyć.
Chyba żartujesz! Masz tak dużą stopę, że na pewno pantofelek będzie za mały.
A może ja go przymierzę?
Ty, Kopciuszku, myślisz, że mogłabyś zostać żoną księcia? Lepiej wracaj do domu.
Zatrzymaj się, dziewczyno. Książę powiedział, że pantofelek ma przymierzyć każda panna w królestwie, więc proszę.
Gdy tylko Kopciuszek założył pantofelek, słońce zaświeciło jasno i przed domem pojawiła się wróżka.
Moi drodzy, to właśnie ta dziewczyna, gdy wczoraj wybiegała z pałacu, zgubiła pantofelek. Zaraz się o tym przekonacie.
Kopciuszku, to naprawdę ty?
Do zebranych przybył książę, który ucieszył się, że odnalazł dziewczynę, która go tak zauroczyła.
Witaj, piękna nieznajoma. Cieszę się, że cię odnalazłem.
I tak właśnie Kopciuszek został wynagrodzony za swą skromność i dobroć.
Dobro, im więcej go dajesz, tym więcej dostajesz.